Zacznę od absolutnej szczerości tutaj z tobą. To nie jest odcinek, w którym ja z pozycji wielkiego eksperta będę cię pouczał. Bo to jest odcinek, który również nagrywam dla siebie. Przygotowując się do tego odcinka i nagrywając ten odcinek, uczę siebie. Jest to jedna z najlepszych metod uczenia siebie. Czyli oczywiście wdrażanie, ale jednocześnie powtarzanie tej samej wiedzy, bo to, że raz coś usłyszymy, to nie znaczy, że od razu to wdrożymy. I ja też się na tym łapię. Absolutnie. Zdaję sobie sprawę, że zdarza mi się otworzyć telefon i mówię sobie na chwilę, a nagle mija 15 minut, pół godziny, godzina. I później mam wyrzuty sumienia, bo mam poczucie, że marnuję w ten sposób swój czas. I mimo tej dużej świadomości, to wciąż nad tym muszę pracować. Ale wiem jedno, że jeśli te cztery rzeczy, o których dzisiaj powiem, te cztery powody faktycznie zrozumiesz, a jeden z tych powodów na pewno będzie twój i będziesz wiedzieć, co stoi za tym scrollowaniem, to będzie ci łatwiej. Będzie ci łatwiej z tym wygrać. Bo to nie jest takie coś po prostu, że za pstryknięciem palcy sobie powiesz, że nie. Ludzie często muszą sięgać do jakichś aplikacji, które blokują czas ekranowy, jakieś inne takie rzeczy, które koniec końców i tak często nie działają. Ja uważam, że tutaj wygrać można tylko świadomością. Dlatego dzisiaj 4 powody, dla których wszyscy uciekamy w ekrany. Więc mam nadzieję, że na końcu powiesz, który jest powód twój i będziesz wiedzieć, nad którym pracować. Cześć, z tej strony Łukasz, a ty słuchasz Finansowe Wsparcie. Dzisiaj o tym, jak wygrać z własną uwagą i skierować ją na swoją korzyść. Więc powód pierwszy to jest po prostu prokrastynacja. Tylko prokrastynacja, znowu, wiem, że jest różnie rozumiana, ale prokrastynacja to już jest jakiś też efekt. I coś zawsze stoi za tą prokrastynacją. Nie można powiedzieć, że mam prokrastynację, tak jak mam, nie wiem, katar, bo to znaczy, że się przeziębiłem, że miałem, nie wiem, osłabioną odporność i wezmę tabletkę na prokrastynację. Nie. Za prokrastynacją stoją różne lęki. Często jest tak, że mamy coś trudnego do zrobienia, niewygodnego, może trzeba zadzwonić do jakiegoś klienta, może trzeba coś zrobić, co do końca nas nie kręci. I wtedy się pojawia opór, bo nie czujemy tej satysfakcji z samego procesu, nie? No i wtedy mówimy, a dobra, na chwilę ucieknę z tymi moimi emocjami, nie? Bo to zawsze są po prostu jakieś emocje. No i właśnie, znowu, nie?
Uciekasz na ileś minut czasu, później gorzej się czujesz i później już w ogóle nie wracasz do zadania. Więc prokrastynacja, uwaga, to nie jest lenistwo. To są zawsze jakieś lęki, obawy przed tą rzeczą, którą faktycznie masz robić. I teraz scrollowanie to prawdopodobnie jest jedyna opcja, którą znasz, żeby uciec. <laughs> Oczywiście fajnie by było po prostu iść na spacer, iść na trening, przewietrzyć głowę. Czasami chodzi o to, że trzeba ruszyć. Chodzenie jest super. Pod wieloma względami czytałem, już opowiadałem też tutaj w podcaście, jak chodzenie mnie uratowało. Jak nie wiesz, co robić, to zamiast zajrzeć w telefon, lepiej iść. I czasami jak idziesz, to się odblokowuje. Nie od razu, nie za pierwszymi krokami, ale czasami tak jest, że po prostu sam spacer, sam ruch powoduje, że w twojej głowie będzie lepiej. I uwaga, biczowanie siebie tutaj nie pomaga. Nie w sensie takim, że nie udało się. To, co tu może pomóc, to może rozbicie tego zadania na jakieś mniejsze kroki. Jeszcze mniejsze niż ci się wydaje, że już masz małe. Bo wtedy ten lęk będzie mniejszy. Że zrobię chociaż minimalną rzecz. No taki przykład zawsze mi się nasuwa, kiedy usłyszałem kiedyś z treningiem, że ktoś, żeby zacząć chodzić na siłownię, to korzystał z tej metody takiej Kaizen i on po prostu pakował torbę na siłownię. Nawet nie wychodził z domu. Później ktoś jechał na siłownię z tą torbą spakowaną, a jeszcze nie wchodził na siłownię. Ale dzień po dniu to robił. Nie? To jest metoda Kaizen małych kroków. Oczywiście chodzi o to, żeby dostosować te kroki do danego zadania. Więc jeszcze raz podsumujmy, bo to jest bardzo ważne. Jeden z najważniejszych powodów. To są najczęściej rzeczy, których nie chcemy robić. Lęki, obawy, albo nasze cele, które nie są do końca zbieżne z tym, co właśnie mamy robić. Albo czujemy, że nie będziemy mieli od razu tego efektu, nie? No i tak jest większość rzeczy. Przecież większość zadań to nie kręci nas, nie? Pod kątem takim, że nie daje nam super emocji. Trzeba bardzo się postarać, żeby praca, którą wykonujemy, czy treningi, które wykonujemy, dały nam od razu te emocje, od razu jakieś efekty. Więc bardzo często musimy zaczynać pewne zadania, nie mając tego. Ale uwaga, bardzo często jest tak, że po kilku minutach wchodzi się w ten stan flow, więc często ten pierwszy krok jest najtrudniejszy. Powód drugi to jest generalnie przeładowanie emocjami. Takie cyfrowe znieczulenie. I to znowu się wiąże trochę z tym pierwszym powodem, oczywiście, że tak. Ale tutaj to bardziej wynika na przykład z jakichś trudnych momentów w życiu, w dniu po prostu.
Po prostu masz ciężki dzień w pracy, jacyś stresujący klienci, szef, współpracownicy. Albo po prostu w ogóle masz takie poczucie przebodźcowania. No i znowu <laughs> masz poczucie przebodźcowania, a uciekasz ten telefon, nie? Wyciągasz go, żeby uciec w jakieś śmieszne może filmiki. Albo w ciekawe. Jakikolwiek, nie? No bo już tam jest wszystko, nie? Całe spektrum emocji. Albo oglądasz, nie wiem, jakieś wiadomości i czujesz, że bo trzeba to wiedzieć, co się dzieje na świecie. Gówno, nic nie trzeba, wiesz o tym, że nie trzeba. Albo słuchasz kolejnego podcastu i myślisz, że się czegoś nauczysz. No nie. Nie tędy droga. Tutaj chodzi o to, żeby bardziej przyjrzeć się, bo każda emocja wynika z jakiejś potrzeby. I niezaspokojone te potrzeby, one nie znikają często. Więc może scrollujesz, bo masz poczucie, że masz dość wszystkiego. No to zobacz, jeszcze bardziej to pogłębiasz, nie? I tutaj by trzeba było znaleźć, co stoi za tymi potrzebami. Może potrzeba samotności. W sensie takim, że odwrotnie, źle to powiedziałem, nie potrzeba samotności, właśnie potrzeba bycia z drugim człowiekiem. I mamy poczucie, że o, tam są inni ludzie i do nas gadają. I to wcale nam nie poprawia nastroju, nie? Tutaj po prostu na samym początku daj sobie chwilę, nie? Miej ten dyskomfort taki. Miej ten dyskomfort taki, że pobądź jeszcze trochę sam. Albo pójdź właśnie jeszcze raz. Kolejny raz to lekarstwo przytoczę, czyli pójdź na ten spacer. Ale bez ekranu, bez słuchawek, bez podcastu. Nie? I najlepiej gdzieś, gdzie może będą ludzie. Może iść do fryzjera, do jakiejś kosmetyczki. Gdzieś, gdzie będą ludzie, gdzieś na siłownię, gdzieś, gdzie może zagadasz kogoś obcego. Co u niego? Nie? Bo tutaj nie chodzi o ciebie często. Tu bardziej chodzi często o to, żeby na przykład poczuć się potrzebnym w życiu dla innych. Ale to musisz znaleźć, jakby pokopać tutaj i nie uciekać w tą rzecz, która jest narkotykiem w tym momencie i jakby powoduje, że nie uciekniesz od swojego uzależnienia. Nie? Powód trzeci to jest często też strach przed nudą.
I jest tak, że po prostu boimy się ciszy. Boimy się nic nie robić. Bo świat pędzi i masz poczucie, że ciebie coś omija może, nie? I czekasz na coś, aż coś się, jakieś zadanie skończy, nie wiem, czekasz, aż się strona załaduje, a po drodze robisz 5 innych rzeczy. Możliwe, że teraz słuchając tego podcastu, już robisz kawę, obiad, jakieś inne jeszcze rzeczy. Nawet ostatnio oglądałem taki film na YouTube i gdzieś tam też szedłem w sekcję komentarzy i tam też było, że w filmie wolno gadasz, czy tam w tym podcaście wolno gadasz, więc wszedłem poczytać komentarze. No sam to zrobiłem, nie? Bo sam zobaczyłem te komentarze. Ale zobacz, ile razy w życiu masz tak samo, że próbujesz robić kilka rzeczy naraz. Bo tak cię świat po prostu nauczył, nie? Że trzeba szybko. Kurczę, wiesz, jak ja to bardzo dobrze znam? Przez całe życie. Do teraz łapię się na tym, że czasami ten powód trzeci u mnie występuje, że próbuję coś przyspieszać. Że tu dwa monitory, na jednym coś się dzieje, na drugim coś się dzieje. I to nie zawsze pomaga. A czasami właśnie szkodzi. Boimy się nudzić. A to często podczas tej nudy możemy sobie poukładać jakieś myśli, pobyć sami ze sobą. Dzisiaj mam poczucie, że jak ludzie do mnie przychodzą, to oni super wszystko wiedzą. Co się dzieje na świecie, tu słuchali wywiad z tym, wywiad z tym. I wpadasz w pułapkę rozwoju osobistego, który jest takim, no tylko rozwojem ciągłym. <laughs> Znaczy złudnym rozwojem, nie? Że tylko się rozwijamy. A gdzie twórczość jakaś? Gdzie tworzenie? Gdzie pomaganie innym? Gdzie zarabianie? No właśnie, nie zmieniasz swojej sytuacji. Niby wiesz więcej. Ale czy w życiu o to ci chodzi, żeby wiedzieć więcej, czy robić więcej? Kiedy przejść z tej teorii do praktyki, nie? W tej nudzie. No właśnie w tej nudzie chodzi o to, żeby poukładać sobie pewne rzeczy. Przemyśleć. Tam się rodzą super pomysły, które można później wcielić w życie. Więc mniej pochłaniania kolejnych rzeczy, a więcej zauważania. Bo dzięki temu może też łatwiej będzie ci zauważać te pierwsze dwa powody. Bo w tym ciągłym hałasie kolejnych informacji może nie dostrzegasz właśnie czegoś, co masz u siebie zaniedbane. No i powód czwarty, myślę, że też dosyć taki oczywisty, ale czasami te oczywistości musimy właśnie usłyszeć wiele razy. Pozorny odpoczynek.
Wieczór, zmęczenie, połączenie tak naprawdę znowu tych wszystkich może rzeczy i myślisz, że sobie odpoczniesz przy rolkach. Ale to nie jest odpoczynek. To jest znowu stymulacja. To jest znowu tam dopamina, ale zła dopamina. Ta, która nie działa dobrze na twój mózg. Później kładziesz się spać, twój sen jest gorszy, twój organizm, uwierz mi, że nie generuje się z ekranem. On nadal jest w trybie jakiejś pracy. Nawet jak ci się wydaje, że to jest chwilowy relaks. Ucieczka. Lepszy jest sen, książka, prysznic, rozmowa z kimś, albo po prostu już wyciszenie się. Chociaż do tego jeszcze bym dodał, że w ciągu dnia, nie? Ile razy, że coś tam robisz i wejdziesz na chwilę. I dalej męczysz ten organizm. To nie jest odpoczynek. Tak jak powiedziałem na początku, to nie jest tak, że u mnie ten proces jest skończony. Ja też cały czas nad tym wszystkim pracuję, o czym tu dzisiaj mówiłem. Ale ja przede wszystkim pracuję w ten sposób, że nie, że ucinam sobie, albo wyznaczam sobie godziny. Bo dla mnie to nie jest praca. Dla mnie praca jest wtedy, kiedy zauważam te wszystkie momenty. I na tym polega, uważam, świadoma praca. Nad sobą, nad swoimi dobrymi i złymi nawykami. Więc dzisiaj pytanie do ciebie. Nie chodzi o to, żeby odinstalowywać dzisiaj wszystkie aplikacje albo <laughs> smartfona zamienić na telefon jakiś bez aplikacji, tylko zacznij rozumieć ten swój mechanizm, który powoduje, że nie jesteś w stanie się oderwać, albo że wchodzisz, nawet nie myśląc o tym, że wchodzisz. Więc który mechanizm działa u ciebie i kiedy? Możesz napisać w komentarzu. Ja też tam będę. I nie ma co tutaj udawać twardziela. No tak zaprojektowali nam dzisiejszy świat, że dotarliśmy, mam nadzieję, że ty też, do jakiejś ściany i wiesz, że trzeba po prostu sobie teraz z tym poradzić, ale nie jest to łatwe. Zaakceptuj, że nie jest to łatwe. Bo jak zaakceptujesz, że coś nie jest łatwe, to będzie ci łatwiej wtedy nad tym pracować. A jak będziesz stawiać opór, no to wiesz, nie przepchasz ściany. Trzymaj się i powodzenia. Do usłyszenia.